Witam serdecznie, ze mną jest już Miss Polonia Województwa Łódzkiego 2009, Agata Biernat. W ostatnim wywiadzie udzielonym za Twojego panowania powiedziałaś, cytuję: Postaram się, by łez przy pożegnaniu z koroną nie było, ale ta korona zmieniła całe moje życie. Spowodowała, że ostatni rok był niepowtarzalny i magiczny. Co takiego wyjątkowego wydarzyło się w tym mijającym roku?
No właśnie tak jak dokładnie, tak jak mówisz, rok był magiczny i bardzo szybko się skończył, ponieważ pamiętam, jak to ja teraz rok temu stałam na scenie i czekałam na werdykt, a cała moja rodzina i wszyscy przyjaciele siedzieli na widowni i trzymali kciuki. Dziś na widowni są władze mojego miasta i również moi przyjaciele, także bardzo dziękuję za to, że przyjechali. Co się zmieniło? Korona wywróciła moje życie tak naprawdę do góry nogami. Po pierwsze, natychmiast po wyborach przeprowadziłam się do Łodzi, także tak przysłowiowo odkleiłam się od mamy i musiałam nauczyć się samodzielności. Poza tym w mojej garderobie znalazło się miejsce na sukienki, co bardzo podkreślam, bo wcześniej absolutnie nie było o tym mowy. Także mnóstwo zmian.
A powiedz, masz jakieś złote rady dla nowej Miss, którą za chwilę ukoronujesz?
Myślę, że przede wszystkim dużo uśmiechu, dużo luzu i dużo dystansu do tej korony.
Dystansu do korony. Korona jest niesamowita, wspaniała. Agata pięknie się w niej prezentuje i szczerze powiem, nie wiem, czy ją stąd wypuszczę. Ale niestety.
9. Agata Biernat, która ma dla nas wyniki głosowania jury.
Już zmierza do nas. Dziękuję bardzo.
Tylko nie zgub teraz. Może daj na wszelki wypadek.
Przejmij kopertę. A teraz, proszę Państwa, zapraszamy na scenę wszystkie finalistki tegorocznych wyborów Miss Polonia Województwa Łódzkiego.
To 15, a teraz przed Państwem finałowa piątka. Z numerem drugim.
Ilona Bańka,
Numer 6.
Katarzyna Kuziemska,
Numer 17.
Ada Wojciechowska,
Numer 18.
Zuzanna Brzezińska,
I finałową piątkę zamyka numer 20.
Karolina Marciniak.
I jeszcze raz przed Państwem wszystkie na scenie 20 najpiękniejszych mieszkanek naszego regionu 2010. Wielkie brawa dla nich za całą galę. Od nas również. Gratulujemy, dziewczyny. Było super.
Druga wicemiss otrzyma biżuterię firmy Gronowalski Crystal Fashion, kosmetyki perfumerii Douglas, pobyt w jednym z hoteli Focus.
Numer 6.
Katarzyna Kuziemska. Zobacz, jaka kolejka z tymi nagrodami.
I kwiaty, i prezenty.
I wizyty w zakładach pracy.
Wielkie brawa dla drugiej wicemiss.
To teraz przeczytam, co otrzyma.
Pierwsza wicemiss.
Ciągle składają dary jakieś.
Tak, to taki dzień, wiesz, sobota. Województwa Łódzkiego 2010 zostaje numer 17.
Adrianna Wojciechowska. To ja powtórzę, bo nie wiem, czy mnie fanfar nie zagłuszył. Adrianna Wojciechowska.
I znowu kwiaty, prezenty. Jakby panowie chcieli coś ustawić, to tutaj jest też dużo wolnego miejsca.
A jakby miały być wizyty w zakładach pracy, to może być na przykład w zakładzie telewizji polskiej na przykład. O.
Może być. Wielkie brawa, pierwsza wicemiss przed państwem. No i Adam, że tak się do ciebie zwrócę.
Chyba.
Zostaje dziewczyna z numerem 3, 4, 18!
18! Czyli
Zuzanna Brzezińska!
Zuzanna Brzezińska, Miss Polonia Województwa Łódzkiego, Anno Domini 2010.
Oklaski prosimy, wielkie brawa! Oczywiście ciągłe, ciągłe. Najpiękniejsza mieszkanka województwa łódzkiego 2010.
W nowiuszkiej amerykańskiej koronie.
W nowiuszkiej amerykańskiej koronie zaraz odjedzie na nowiuszkim skuterze.